Prośmy Maryję, aby pomogła nam w naszych potrzebach i wyprosiła u swojego Syna potrzebne łaski dla nas. Módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Matko Najświętsza, wielbię Boga za to, że uczynił Cię orędowniczką dla świata. Ufam, że Twoje wstawiennictwo ma niezwykłą moc i wierzę, że dzięki niemu zostanę wysłuchany. Dzięki Tobie wiem, jaka modlitwa kierowana do Ciebie jest najskuteczniejsza. Dałaś światu różaniec i nim pragnę się teraz modlić. Zanim zacznę, chcę Cię uwielbić za to, jak bardzo pomagasz ludzkości. Dajesz nam wskazówki, w jaki sposób mamy prosić o łaski, których pragniemy. W Pompejach przekazałaś światu nowennę, która ma niezwykłą skuteczność. Za chwilę sam podejmę się tej wspaniałej modlitwy z ufnością, że mnie wysłuchasz i przekażesz me prośby samemu Bogu. Pragnę przez te pięćdziesiąt cztery dni zanosić do Ciebie modlitwy błagalne oraz dziękczynne, bo wiem, że w Tobie mogę pokładać ufność. Matko Najświętsza, Ty wiesz najlepiej, co mnie trapi i z jaką intencją przychodzę do Ciebie. Pragnę swoją gorliwą modlitwą zawierzyć Ci tę kwestię. Błagam, zanieś moją prośbę przed tron Twojego Syna. Niech obdarzy mnie łaską, której tak bardzo pragnę. Proszę Cię, Maryjo, o wstawiennictwo u Pana, by moja wiara była niezachwiana przez wszystkie dni odmawiania nowenny pompejańskiej. Pragnę przez ten cały czas z wielką gorliwością i ufnością zwracać się do Ciebie. Amen. Błogosławieństwo. Niech Cię błogosławi Ojciec Miłosierdzia i niech opiekuje się Tobą każdego dnia. Niech wstawiennictwo Matki Najświętszej wyprosi Ci u Pana łaskę, której pragniesz. Niech Bóg Wam błogosławi za wspólną modlitwę. Prosimy o umieszczanie intencji i próśb o modlitwę poniżej w komentarzach. Jeśli chcesz dołączyć do naszej wspólnej codziennej modlitwy, zasubskrybuj kanał Boża Misja. Klikając kciuk w górę pomagasz innym odnaleźć nasz kanał i łączyć się wspólnie w modlitwie. Niech Cię Pan Bóg błogosławi. Szczęść Boże.